Debata poranka.
Witam Państwa, Mirosław Skowron, Polskie Radio 24. Gośćmi Polskiego Radia 24 są Maciej Kożuszek, Gazeta Polska,
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
dr Sebastian Gajewski, Centrum imienia Daszyńskiego i Jerzy Mosoń, Fundacja Fibre.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, i zaczniemy, co za niespodzianka, od sytuacji na granicy polsko-białoruskiej. Jak co tydzień ostatnio obserwowali panowie debatę tak zwaną, obserwowali panowie to przerzucanie się zdjęciami zapewne ze strony Mariusza Kamińskiego i rządu, i ze strony opozycji. Zapewne Mariusz Kamiński nigdy się nie spodziewał, że kiedyś w świat pójdą fotki jego stojącego na takim tle, ale no, różne rzeczy politykom się przydarzają. Z drugiej strony no, mieliśmy taki teatr w Sejmie z wymachiwaniem zdjęciem dzieci, jakiego dawno nie było, i no, brakiem wspominania tego przez tych posłów, którzy wymachiwali, że to są procedury całej Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o zachowanie wobec rodzin z dziećmi, jeżeli oni nie chcą złożyć na danym terenie wniosku azylowego ani wniosku o pobyt. No i pytanie do obu panów, czy będziemy świadkami tego teatru no, przez dłuższy czas do końca stanu wyjątkowego, czy jednak coś się zmieni i to, co zostało choćby po urodzinach u redaktora Mazurka, to świadomość u większości odbiorców, że jednak polityka to jest teatr i politycy się zorientują, że nie warto aż tak bardzo teatralnie sobie przy ważnych tematach poczynać. Maciej Kożuszek, Gazeta Polska.
No to bardzo optymistyczna jest nadzieja, którą pan redaktor prowadzący wyraził na koniec tego pytania, że impreza u Mazurka będzie miała taki wpływ na poziom dojrzałości i też postrzegania naszej polityki. Natomiast no, tutaj trudno jest to komentować, dlatego że właściwie mamy do czynienia cały czas z tą samą histerią, która jest no, w pewnym sensie wykalkulowana, ale w pewnym sensie wynika też moim zdaniem z pewnych zaburzeń postrzegania rzeczywistości politycznej. Szczególnie tutaj politycy politykami, natomiast no, część mediów w Polsce, które cały czas chcą używać. Dzisiaj mamy okładkę Newsweeka z dzieckiem jakby w stroju maryjnym, jak rozumiem. Wczoraj ona gdzieś mi mignęła na Twitterze jako jakimś wielkim grzechem ciążącym na sumieniu Polski rządzonej przez Prawo i Sprawiedliwość. Jest granie oczywiście tym tematem. No i jest to w dużej mierze moim zdaniem właśnie efekt takiego sprzężenia, to znaczy, że mamy ludzi, którzy po pierwsze taką by pewnie zajmowali pozycję w ogóle w każdym kryzysie migracyjnym, bo podobne pewne mieli pozycję w 2015 roku.
Ale z drugiej strony mamy też ludzi, którzy jakby no, w pewnym sensie postrzegają tą władzę w taki troszeczkę zaburzony sposób, że ona celowo to robi, czy ona właściwie jest władzą konserwatywnym rządem, prawicowym rządem, więc właściwie tego należałoby się po niej spodziewać, że ona takich okropieństw by chciała dokonywać. No a też jest jakby rachuba polityczna po stronie opozycji, że można tworzyć presję, wywierać presję i tak jak jakiś tam polityk ostatnio powiedział w portalu Tomasza Lisa, polityk Platformy Obywatelskiej, że my nie mamy planu, będziemy grali na polaryzację. Cóż lepiej polaryzuje scenę polityczną niż takie kwestie, w których wyborca, przedstawiciel właśnie mediów czy polityk może powiedzieć: spójrzcie, wy jesteście bezduszni, my jesteśmy humanitarystami, my mówimy o potrzebie pomocy bliźniemu, przy czym no, ciągle prawdą pozostaje to, jak wszystkich, którzy uważają, że gdyby była w Polsce inna administracja, gdyby były w Polsce inne rządy, to inaczej by ta sytuacja na granicy wyglądała. To odsyłam do Stanów Zjednoczonych, gdzie także mieliśmy sytuację, gdzie podczas administracji Trumpa demokraci rozdzierali szaty, bo dzieci siedziały w klatkach i tego typu rzeczy były z tym związane. Natomiast gdy dzieci siedzą dalej w klatkach podczas administracji Bidena, to już takiego strasznego rozdzierania szat nie mamy. Ale co najważniejsze, ja bym chciał zwrócić jeszcze uwagę. Jedyny skuteczny sposób w klatkach jest tak naprawdę taki, żeby ludzi po prostu nie sprawiać fałszywego wrażenia co do sytuacji na granicy danego państwa. I to, co powiedział poseł Winnicki, z którym aż ze smutkiem muszę się zgodzić, ostatecznie politycy polscy, którzy będą tymi zdjęciami dzieci wymachiwać i tworzyć jakieś takie paliki właśnie szantażu emocjonalnego wokół tych dzieci, przedmiotowo i instrumentalnie moim zdaniem, z wyrachowaniem pewnym, no to będą przyczyniać się do sytuacji, że więcej takich dzieci będzie trafiać na granicę i będą one narażane na niebezpieczeństwo, bo zawsze, jakby to zawsze warto o tym pamiętać, nielegalna imigracja to nie jest tylko zagrożenie dla kraju, do którego ci imigranci chcą się dostać, ale także dla samych tych ludzi olbrzymie zagrożenie, nie tylko ze strony służb naszego państwa, ale także ze strony służb białoruskich, które tą nielegalną imigrację organizują. No więc jakby no tyle. Ja tylko chciałbym jeszcze powiedzieć na koniec, że tutaj jest też wyzwanie dla strony prawicowej, no, czy rządzących, bo to, co zrobił Piotr Kaleta w Sejmie podczas tej debaty, dołączenie się do tej szopki niejako zorganizowanej przez Klaudię Jachirę i jej podobnych ze zdjęciami, z transparentami, jak Piotr Kaleta wyszedł i powiedział, kto przyjmie zboczeńca do siebie, Jeszcze jakieś dziwne sugestie robiąc o tym, co się stanie z dziećmi tych posłów, którzy takiego zboczeńca do siebie by przyjęli. Dla mnie to jest poniżej pewnego poziomu, a też sprowadza niestety sprowadza stronę konserwatywną do tego jakby no właściwie wcielenie się to jest w rolę, w którą chcą obsadzić jej przeciwnicy. I to moim zdaniem dla mnie to też było bardzo obrzydliwe zachowanie i to też jest jakiś element instrumentalnego wykorzystywania tej sytuacji, więc myślę, że to też trzeba zaznaczyć.
Doktor Sebastian Gajewski, Centrum im. Daszyńskiego.
No rzeczywiście ta temperatura tej debaty w Sejmie dotyczącej stanu wyjątkowego była bardzo wysoka, przede wszystkim po stronie opozycji, ale tak jak słusznie zauważył Maciej Kożuszek, takie bardzo emocjonalne <clears throat> wypowiedzi zdarzyły się także po stronie przedstawicieli partii rządzącej. Ja tę debatę obserwowałem i bardzo żałuję, że ona w gruncie rzeczy nie była poświęcona temu tematowi, który wynikał z porządku obrad, bo chcę zwrócić uwagę, że debata była poświęcona zasadności przedłużenia stanu wyjątkowego. W mojej ocenie taka debata powinna służyć temu, ażeby przedyskutować, czy dalsze wyłączenie czy ograniczenie konstytucyjnego systemu wolności praw człowieka i obywatela na części terytorium Polski jest uzasadnione tymi zagrożeniami dla bezpieczeństwa porządku publicznego, które wynikają z sytuacji na pograniczu polsko-białoruskim, w tym w szczególności przedyskutowaniu tego, czy te poszczególne ograniczenia, na przykład ograniczenie wolności przemieszczania się, wolności słowa, prawa dostępu do informacji publicznej są uzasadnione, a jeśli tak, to jakie konkretne korzyści wynikają z ograniczenia właśnie tych wolności, bo to jest klucz problemu. Ze strony rządzącej, ze strony partii rządzącej, przedstawiciela prezydenta, rządu, posłów Prawa i Sprawiedliwości słyszeliśmy informacje, które które nie zaskakują. No to są truizmy, że sytuacja na pograniczu polsko-białoruskim, ona jest trudna, że mierzymy się z falą migracji, z celową działalnością Aleksandra Łukaszenki. No ale to, że sytuacja jest poważna i to jak mantrę powtarzali przedstawiciele rządu, prezydenta Zjednoczonej Prawicy, to jeszcze nie oznacza, że powinniśmy posługiwać się dalej takim mechanizmem, którego przez 30 lat wolnej Polski nigdy żaden prezydent, żaden rząd, żaden parlament nie zastosował. Tego mi brakowało po stronie rządzącej, natomiast po stronie opozycji było dużo emocji. Pojawiały się te zdjęcia i oczywiście możemy mówić, że to jest element jakiejś kampanii wizerunkowej, można kwestionować, że to zdjęcie to akurat przedstawiało zdjęcie dziecka rodziców, którzy nie złożyli wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej i tak dalej, no ale tak naprawdę te zdjęcia świadczą po prostu o tym, że parlamentarzyści opozycji kierują się pewnym odruchem serca, które chyba ma każdy człowiek wykazujący minimum wrażliwości i empatii. Ale rzeczywiście tutaj też zabrakło tej dyskusji, tego elementu, o którym mówiłem wcześniej. Znowu debata o stanie wyjątkowym, no to nie jest debata o tym, że sytuacja jest poważna i są ludzie, którym trzeba pomóc w taki czy inny sposób. Mam też wrażenie, bo te zdjęcia, te emocje, one budzą najwięcej kontrowersji i są najchętniej komentowane, że gdyby jednak pan prezydent, rząd i większość nie zdecydowała się na wprowadzenie ograniczenia wolności przemieszczania się, która jednocześnie jest ograniczeniem wolności słowa, bo po prostu żaden dziennikarz nie jest w stanie tam wjechać, nikt nie może robić zdjęć ani Straży Granicznej, która wykonuje czynności na granicy, ani infrastrukturze granicznej. My jako obywatele nie mamy prawa korzystać z prawa dostępu do informacji publicznej, na przykład pytać, ile tam jest funkcjonariuszy, ile to wszystko kosztuje, co się tam dzieje. No, gdyby tych ograniczeń nie wprowadzono, to pewnie ta debata po każdej ze stron byłaby bardziej rzetelna i odnosiłaby się jednak do tego, co w rzeczywistości, co tam się dzieje, a nie z jednej strony tego, co rząd mówi, że się dzieje, a opozycja może sobie jedynie wyobrażać. No, z jakichś powodów państwa, które mierzą się z tym samym problemem, to znaczy Litwa, Łotwa, jednak nie zdecydowały się na tak drastyczne ograniczenie wolności pozyskiwania i rozpowszechniania informacji, bo tam na obszary objęte stanem wyjątkowym, oczywiście w ograniczonym zakresie jednak dziennikarze mają dostęp. No a jeśli mamy sytuację, w której ani obywatele, ani politycy, poza niewielką grupą parlamentarzystów z Komisji Spraw Wewnętrznych i Administracji, którzy mieli możliwość na posiedzeniu niejawnym zapoznania się z niektórymi informacjami, no to ta debata siłą rzeczy musi się kręcić wokół emocji, a może rzeczywiście nie powinna, może rzeczywiście więcej tutaj powinno być tego elementu, o którym mówiłem wcześniej, no ale można z drugiej strony powiedzieć, że dzieje się tak na życzenie tych władz, tych ośrodków, które chciały tak drastycznie ograniczyć nam prawo do informacji o wydarzeniach na obszarze objętym stanem wyjątkowym.
Tu jeszcze dopytam doktora Sebastiana Gajewskiego. Wspomniał pan o tym, że posłowie kierowali się, wymachując tymi zdjęciami dzieci, odruchem serca. Ja trochę poddaję to w to wątpliwość. Mam wrażenie, że kierowali się teatrem politycznym w dużej mierze, bo nie pamiętam szczerze żadnego europosła Platformy ani Lewicy, który złożyłby jakiś wniosek do władz Unii Europejskiej o to, żeby zmienić tę procedurę zachowywania się wobec rodzin z dziećmi, a tak zachowują się dokładnie wszystkie kraje Unii Europejskiej zgodnie z sugestią Unii Europejskiej, jak zachowywać się w takich sprawach.
No to tak naprawdę o czym, znaczy ja się zgadzam z panem redaktorem, że oczywiście w naszym życiu politycznym i w Polsce, ale też w całym zachodnim świecie coraz więcej jest teatru, każdy chce zostać zauważony, każdy chce przykuć uwagę, ale szczerze powiedziawszy, być może wynika to z mojej lewicowej wrażliwości, takiej lewicowej koncepcji człowieka, która jest optymistyczna i ja mimo wszystko chcę wierzyć, że jeśli nie wszyscy, to przynajmniej duża część tych parlamentarzystów, która pokazywała te zdjęcia, która mówiła o sytuacji dzieci na pograniczu polsko-białoruskim, robiła to nie tylko po to, żeby zwrócić na siebie uwagę, ale żeby zwrócić uwagę na ten problem, a jest to problem, bo jeśli obejrzymy, są te zdjęcia, są jakieś materiały, są informacje, to myślę, że nikt z nas, jeśli ktoś posiada dzieci, czy ma je w kręgu najbliższym, nie chciałby, żeby były w ten sposób traktowane i żeby w takiej sytuacji się znalazły i myślę, że co do tego możemy się wszyscy zgodzić.
No to na pewno i dlatego właśnie tych zdjęć uważam użyto. No to nie jest przypadek. Jerzy Mozoń, Fundacja Fibre.
No cóż, nie tylko migranci są dzisiaj używani jako mięso armatnie, jako narzędzie do osiągnięcia celów politycznych, ale znów uderza się w takie tony głębokiej wrażliwości, no bo każdy, kto widzi cierpienie dziecka, no musi być już łajdakiem, żeby nie zmienić swojego zdania na temat kryzysu na granicy. Ja tylko przypomnę, że 6 lat temu użyto takiego dziecka, martwego dziecka u wybrzeży Turcji, które miało tam zginąć podczas próby przedostania się do Europy. No później okazało się, że to był fotomontaż, że dziecko faktycznie było martwe, ale zginęło gdzie indziej, zwłoki zostały przeniesione, a cała prawda polegała na tym, że ojciec tego dziecka próbował przedostać się do Grecji, bo ktoś mu powiedział, że za darmo sobie w Unii Europejskiej wstawi zęby. No i w następstwie tej decyzji ojca to dziecko zginęło. Trochę tak jest i tutaj. Wykorzystuje się instrumentalnie tragedię również dzieci. Dzieci są instrumentalnie wykorzystywane przez swoich rodziców, bo jeżeli ktoś sugeruje, że my powinniśmy zadbać o tych najmłodszych uczestników transferu granicznego, no to ja się pytam, gdzie są ci ich rodzice, którzy narażają swe dzieci na bardzo niepewny los, a w zasadzie to jest pół na pół, że te dzieci nie wrócą do domu żywe, no bo trzeba już być naprawdę dużym ignorantem, żeby nie sprawdzić, kto rządzi na Białorusi, jaka jest sytuacja między Polską a tym krajem i z czym może wiązać się migracja, szczególnie o tej porze roku. Także postarajmy się spojrzeć na tę sprawę bardziej obiektywnie niż sami politycy, którzy niestety nie potrafią wznieść się poza poziom tej debaty politycznej. Ja się zgodzę, że obie strony nadużywają przede wszystkim cierpliwości polskich wyborców, bo tworzą teatr polityczny zamiast zająć się na serio kryzysem.
Nikt nie wie, co się stanie, gdy skończy się czas stanu wyjątkowego, bo prawdopodobnie nie uda się przetrzymać Łukaszenki. Prawdopodobnie kryzys będzie trwał nadal, a takich komfortowych warunków do zapewnienia bezpieczeństwa już nie będzie miało państwo polskie. Chciałbym zapytać na przykład polskich parlamentarzystów, dlaczego znów budowany jest mur, który w tej pierwszej fazie mógł co najwyżej powstrzymać lisy i dziki, a w tej chwili co najwyżej łosie i jelenie. No bo umówmy się, przekroczenie przez granicę drutu kolczastego, który jest na wysokości 2,5 metra, no zajmuje około minuty, a przy mniej sprawnym migrancie 2 do 3. Także jeżeli budować mur, to taki sensowny, który byłby w stanie powstrzymać nielegalnych migrantów, albo w ogóle sobie odpuścić tę kwestię i keine Grenzen, idźmy za głosem lewicy liberalnej z Niemiec, otwórzmy się, tylko podstawmy pod tych migrantów autobusy, żeby można było ich z łatwością przetransportować na zachodnią granicę do Niemiec.
Panowie, przeszedł Polski Ład przez Sejm i no, odbiorcy, widzowie, wyborcy mają sprzeczne informacje. Ze strony Platformy słyszą, że jest to skandaliczne podwyższenie podatków, na które nie może być zgody. Ze strony Lewicy słyszą, że jest to obniżenie podatków przesadne i też nie może być na to zgody. Któraś ze stron się myli, czy obie strony mają rację? Maciej Kożuszek, Gazeta Polska.
Ja myślę, że w przypadku takich dużych programów, ja zawsze też to powtarzam, że jak tak duży program jest uchwalany, to potem jest też problem dla samych autorów takiego programu komunikacyjny, bo on zawiera w sobie tyle rozwiązań prawnych i
Tak, 700 stron, przypomnijmy. Tak.
tyle zmian, tak, że też jeżeli politycy mogą tym manipulować obydwu stron, znaczy w tym powiedzmy obydwu stron sporu o politykę fiskalną w tym przypadku, nie, może nie obydwu stron polskiego sporu podstawowego politycznego, ale w tym przypadku Lewica i Koalicja czy Platforma Obywatelska mają inne zdanie, no to też ciężko będzie wyborcy jakiemuś jasno zinterpretować to, co się wydarzyło i moim zdaniem to nie jest najlepsza tendencja. Ja rozumiem to, że premier Mateusz Morawiecki ma swoje pewne ambitne plany dotyczące pewnej reorganizacji polskiej gospodarki i pewnego pchnięcia jej do przodu, przynajmniej w swojej ocenie. Natomiast no, sam fakt właśnie tego, że to jest tak potężna legislacja, że to jest tak potężna rzecz przepchnięta czy przeuchwalona, powiedzmy ładnie, przez Sejm, no to jest rzecz dla mnie osobiście niepokojąca i sam mówiąc szczerze, nawet mi jest ciężko ocenić, która z tych stron, o których mówił pan redaktor, ma rację w tej sytuacji i to jest chyba największy problem.
Doktor Sebastian Gajewski, Centrum imienia Daszyńskiego.
No, zgadzam się z Maciejem Kożuszkiem, że rzeczywiście ten pakiet jest dosyć trudno oceniać, bo my w mediach dyskutujemy o dwóch czy trzech rozwiązaniach, a tamtych rozwiązań są po prostu setki i myślę, że takie uczciwe przebrnięcie przez te kilkaset stron no, nie było powszechnym doświadczeniem ani parlamentarzystów, ani komentatorów, ani publicystów. Myślę, że nawet publicystów ekonomicznych trochę było czasu mało. Natomiast ja myślę, że te wątpliwości po stronie lewicy czy osób o lewicowej wrażliwości, one nie tyle biorą się z tego, że w tym projekcie jest za mało progresji podatkowej, bo ta progresja podatkowa ona trochę się rzeczywiście zwiększa te obciążenia daninowe dla osób najmniej zarabiających, one są po prostu niższe i to jest bardzo dobra informacja. Natomiast zasadnicza wątpliwość, i ona też jest moim udziałem, to taka, czy to, że pozostawimy osobom najmniej zamożnym więcej pieniędzy w portfelu, przełoży się w sposób realny na ich jakość życia. Już tłumaczę, o co chodzi. Zresztą wiele środowisk ten problem poruszało. No, wskutek zmian w podatku dochodowym od osób fizycznych bardzo istotnie spadną dochody jednostek samorządu terytorialnego, które zajmują się dostarczaniem podstawowych usług publicznych, w tym takich bezpłatnych usług publicznych albo usług publicznych, no, które są nisko płatne, są tańsze niż te, które są oferowane na rynku. Mówimy tu chociażby o żłobkach, o przedszkolach, o szkołach, o zieleni miejskiej, o rekreacji, o sporcie. Tym wszystkim zajmują się samorządy. Jeśli one będą miały mniej pieniędzy, to może się okazać tak, że wprawdzie osoba mniej zamożna na swoim rachunku bankowym co miesiąc zobaczy większą kwotę, ale może się także okazać tak, że jednocześnie będzie ona zmuszona do tego, żeby z własnej kieszeni zapłacić za jakieś usługi publiczne na rynku, które do tej pory były świadczone, czy mogły być świadczone przez gminę, przez powiat, przez miasto na prawach powiatu, w których taka osoba mieszkała. I wtedy okaże się, że wprawdzie mamy więcej pieniędzy, czy osoby mniej zamożne mają więcej pieniędzy, ale jednocześnie muszą więcej pieniędzy wydać i mniej usług, na przykład związanych z czasem wolnym, na przykład związanych ze zdrowiem, na przykład związanych z edukacją będzie dla nich dostępnych. To jest duży problem, którego nie do końca, którego Polski Ład po prostu nie rozwiązuje. Są jakieś zapowiedzi rozwiązania dotyczące pewnych rekompensat dla jednostek samorządu terytorialnego, ale jeśli słyszy się, co na ten temat mówią samorządowcy, to jednak okazuje się, że one są niewystarczające. Więc pytanie jest o te długofalowe skutki, bo nie zawsze chodzi o to, żeby płacić mniej podatków i mieć więcej pieniędzy, ale także chodzi o to, żeby móc sobie pozwolić na więcej, a czasem pozwalamy sobie na więcej dzięki temu, że jakieś usługi są finansowane ze środków publicznych i są po prostu dla nas dostępne.
Jerzy Mosoń, Fundacja Fibre.
No, ten nowy Polski Ład jest tak skonstruowany, żeby jedni płacili nieco niższe podatki, a pozostali płacili podatki znacznie wyższe. Natomiast klucz tego problemu sprowadza się do kosztów życia. Tak naprawdę to, czy będą podatki nieco wyższe czy niższe, nie ma takiego znaczenia, jak to, czy za te same pieniądze w danym roku będziemy mogli kupić tak dużo, jak w roku poprzednim. I tutaj niestety jestem pesymistą, bo oprócz zmian podatkowych szykują się nam ogromne podwyżki cen energii, które z kolei spowodują wzrost cen i usług i napędzą po raz kolejny inflację. Także generalnie dla wszystkich te koszty życia wzrosną i znów najbardziej ucierpią ci najbiedniejsi, nawet jeżeli per saldo te podatki będą płacić mniejsze niż rok wcześniej. Mamy tutaj do czynienia z taką kreatywną księgowością podatkową i z kreowaniem kosztów życia, bardzo niebezpiecznym, ale nikt tego dzisiaj nie jest w stanie skontrolować, bo rzeczywiście, jeżeli się wyprodukuje 700 stron jakichś dokumentów, no to zanim eksperci przez to przejdą, zapoznają się, to minie już tyle czasu, że przepisy wejdą w życie. Uważam, że to nie jest do końca fair.
Dziękuję uprzejmie. Gośćmi Polskiego Radia 24 Maciej Kożuszek, Gazeta Polska, dr Sebastian Gajewski, Centrum imienia Daszyńskiego
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
i Jerzy Mosoń, Fundacja Fibre.
Dziękuję.
A ja nazywam się Mirosław Skowron i zapraszam Państwa do pozostania z Polskim Radiem 24 przez resztę dnia, a teraz na serwis informacyjny.